Dzień dobry kochani, dzisiaj zapraszam Was na Lookfantastic Box. Przyszedł on naprawdę w fajnym kartonie, nie będę Wam tam pokazywać przodu, bo em, no wiadomo, etykieta. E, <clears throat> bardzo fajne opakowanie przyszło, tylko co znowu, no ładne opakowanie, ale nie ma bibułki i wszystko lata, niestety. E, Pokazać będę Wam tą ręką, ale jest bez jednego paznokcia, ale to już nieważne. Zaraz Wam pokażę, co tutaj się znajdowało. Box kosztował mnie siedemdziesiąt złotych, jak zwykle. E, produktów mamy sześć. E, fajna jest zawartość, e, bo ja płacę siedemdziesiąt złotych, a wartość boksa jest sześćset dwadzieścia pięć. Tym razem z tej strony otwieram, bo no, po prostu potrzebuję taką, e, potrzebuję w ten sposób na razie nagrywać, ale za niedługo <laughs> się obrócę do Was i będziemy normalnie już rozmawiać. E, no po prostu jestem, wiecie co, po tych nockach taka naprawdę, e, no w nie najlepszej formie. A jeszcze mam jedną nockę przed sobą. W czwartek mam wolne, także <clears throat> tak. Zaczynamy. E, zaczniemy sobie tutaj po kolei, myślę, według tutaj rozpiski. Ja rozpiskę mam tutaj z boczku. I mamy tutaj pierwszy produkt, jest to Avant. I jest to ośmiogodzinny antyoksydant. E, to jest takie serum trzydzieści mililitrowe, e, rozmiar standardowy o wartości czterysta sześćdziesiąt siedem złotych, także mega drogi produkt. Ja mam już z Avantu krem, który bardzo, ale to bardzo lubię i bardzo fajnie mi się sprawdza, także tutaj jestem jak najbardziej na tak. Lubię sobie testować takie nowości, jeszcze takie drogie, które jednak, wiecie, no, no są nie na moją kieszeń, nie? <clears throat> Sorry. E, nawilżające serum z kwasem hialuronowym zostało opracowane, aby odżywić skórę od zewnątrz i niwelować niedoskonałości, takie jak rozszerzone pory, nierówny koloryt, drobne zmarszczki i poszarzałą cerę. Także mega fajnie. E, ja po właśnie takich dniach, jak właśnie po nockach, ja właśnie czuję, że mam taką mm, dziwną skórę, e, bo wiecie, ja się szybko myję i, i tak dalej. I jakoś ta skóra nie wygląda później najlepiej, a jak ja dbam o nią troszkę mocniej, na przykład w takie normalne dni, wiecie, bez takich, bez nagonki do spanka, no to <laughs> wiadomo. E, dobra, kolejny produkt to jest Iconic London.
Jest to setting spray i mi się wydaje, że to jest to, co ja mam w pełnej wersji, bo jeszcze mam taką resztkę. Ja sobie to otworzę. Nie, to jest e, coś, jest to też e, setting spray. Um, Iconic London blurujące to jest chyba. Mm, mhm, trzydzieści mililitrów, rozmiar deluxe, wartość sześćdziesiąt trzy złote. E, bardzo spoko. Spray utrwalający doskonale sprawdza się zarówno pod makijażem, jak i na nim. Zapewnia niedos- nie, niewidoczne wykończenie, jest wypełnione pudrami pochłaniającymi e, sebum, które gwarantują nieskazitelny efekt oraz niacynamidem, który wygładza skórę. Także, no ciekawe, trzydzieści mililitrów do przetestowania, super. Ja bardzo lubię te spray z Iconic London i ja bardzo lubię tamten rozświetlający i muszę popatrzeć, jaka jest wartość tego produktu, bo mam ochotę sobie go po prostu kupić, tak wiecie, <clears throat> bezokazyjnie. Dalej mamy kolorówkę. No, czy w sumie ten spray to też kolorówka. O, tu się odbijam. Jest to City London um, highlighter, rozmiar deluxe, kremowy puder z opatentowanym sferycznymi powie... czekajcie, powiekanymi pigmentami. Idealnie się blenduje i zapewnia trwały e, efekt drugiej skóry. Highlighter tutaj pisze, to ja nie wiem, czekajcie, otworzymy. Mamy półtorej grama tego produktu. Wygląda to <laughs> o tak. Jest to rozświetlacz taki malutki, ale myślę, że fajnie będzie jako cień do powiek. Tu macie swatcha, naprawdę bardzo ładny produkt. Myślę, że dzisiaj sobie go użyję. I ja go będę sobie używała nie jako rozświetlacz, aczkolwiek też można. Starburst. Star Burst. Mhm. Tu macie odcień. Jeżeli wyostrzy, tak, wyostrzyło. Mm, więc naprawdę super. No, powiem Wam, że to pudełeczko jakieś takie chyba fajne będzie. Dalej mamy coś, co chyba dużo osób uwielbia, <clears throat> czyli Rituals Whipped Body Cream. I tu mamy pięćdziesiąt mililitrów, rozmiar deluxe o wartości trzydzieści złotych. Lekki balsam do ciała zapewniający głębokie odżywienie do czterdziestu ośmiu godzin. Jego lekka konsystencja sprawia, że skóra jest miękka, nawilżona, bez uczucia tłustości. Ja bardzo lubię te od nich balsamy z Ritualsa, ale ogólnie lubię Ritualsa, czy jakby to by była pianka, czy coś. Jedynie wiecie co, mam e, teraz dezodorant z Ritualsa, który niestety mi bardzo pluje i nie wiem, czy on tak ma pluć, czy nie. No, albo się zepsuła ta pompka, znaczy ten atomizer taki, no nie wiem, nie wiem. <laughs> No ale fajnie, pięćdziesiąt mililitrów, super, na jakieś tam wyjście, podróż czy coś. No bo albo do jakiejś kosmetyczki po prostu podróżnej. Dalej mamy coś, co fajnie, że jest, ale to już w sumie się powielało. Podobne było. <clears throat> Przepraszam za te chrząkanie, ale naprawdę jestem dopiero po przebudzeniu. Jest to Olaplex numer cztery i jest to Bond Maintaining, dobra, and Repairing Hair Shampoo. Czy to jest szampon? Tak, fajnie. To w sumie spoko. Rozmiar deluxe o wartości jedenastu złotych, czyli to taka naj, najniższa praktycznie cena z tego wszystkiego, bo nie wiem, czy powiedziałam Wam, że City London kosztował czterdzieści dwa złote. Dzięki opatentowanej technologii budowania wiązań, które poprawia podatność włosów na e, układanie ich miękkości, jej widoczność, wytrzymałość, szampon nawilża, odżywia podczas mycia. No to tak fajnie, takie malutkie, taka malutka pojemność, bo tutaj jest ile? Fajnie jakby było dwadzieścia mililitrów. Także do przetestowania Olaplexu, super. No i ostatni produkt, jest to taka seria Deluxe, o coś takiego. Jest to Cetaphil Oily Skin Cleanser. Jest to dwadzieścia dziewięć mililitrów, rozmiar Deluxe o wartości ponad dziesięć złotych. Jest to płyn oczyszczający opracowany specjalnie do skóry tłustej. Fajnie. Ja mam mieszaną, ale spoko. Pomaga usunąć wszelkie zanieczyszczenia z całego dnia, nie pozbawiając skóry nawilżenia. No dobra, fajne, fajne, fajne. Yy, Cetaphilu chyba nie miałam jeszcze. Miałam ten, te drugie takie, co też takie popularne jest. No, powiem Wam, że w tym miesiącu, a damy to sobie tutaj z powrotem do tego pudełeczka. Powiem Wam tak, że w tym miesiącu pudełko mi się podoba. To jest drugi raz chyba z rzędu, jak mi się podobają, bez żadnych tam dziwnych, wiecie, mm, <clears throat> dodatkowych akcesorii, które tak naprawdę no nie zawsze zużyję. Mm, a tutaj naprawdę są produkty, które wiem, że będę używała, typu ten szampon, czy ten rozświetlacz, tą mgiełkę, ja lubię właśnie mgiełki z Iconic London. Ritualsa, no kocham i na pewno sobie go zużyję. Avant też bardzo ciekawa firma, ale bardzo droga. No ale ogólnie produkty w tym miesiącu są naprawdę rewelacyjne. Także co? Ja się z Wami będę żegnała. Zostawiajcie łapki w górę, komentarz. Dajcie znać, czy taka forma tworzenia boxa Wam się podobała. No i co? Jeszcze raz zostawiajcie łapeczki w górę, komentarz, subka i buziaczki. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!